Witam. Dzisiaj podejmę się analizy przyszłego króla piratów, czyli Luffy'ego z One Piece'a. Jest to jedna z moich ulubionych postaci z tej serii, prawdopodobnie top 3. Ale przechodząc już do analizy, opisując Luffy'ego, nie można zapomnieć o jego przeszłości. Został zainspirowany do bycia piratem przez Shanksa. Dzięki temu w ogóle rozpoczęła się ta cała historia. Pokazał mu on, co to znaczy być piratem. Również nauczył, jak niebezpieczna jest to przygoda, ponieważ w taki sposób można interpretować to poświęcenie ręki Shanksa, aby uratować Luffy'ego. Po fakcie powiedział, że to tylko ręka, a to zdarzenie na zawsze zmieniło światopogląd naszego głównego bohatera. Również podczas rozmowy z Białobrodym stwierdził, że postawił tę rękę na nowe pokolenie. Tłumacząc całą sytuację, można powiedzieć, że było za mało czasu i musiał zareagować, tak aby uratować Luffy'ego. Nie tylko od potwora morskiego, ale i przed utonięciem. Dlatego musiał podjąć szybką decyzję, a ręka nie była dla niego tak znacząca jak życie Luffy'ego. Dlatego zaryzykował. Postawił, jak sam powiedział, na nowe pokolenie. Przeczytałem też, że edytor Ody stwierdził, że historia nie jest wystarczająco interesująca, dlatego ostatecznie Shanks stracił rękę. Możliwe, że później musiał to jakoś uargumentować, dlatego powstała taka trochę dziwna otoczka, szczególnie biorąc pod uwagę siłę, jaką nawet wtedy dysponował Shanks. Natomiast ja trochę sam dla siebie próbuję to racjonalizować. Nasz główny bohater dostał od niego również słynny słomkowy kapelusz, który dla Luffy'ego jest symbolem obietnicy, którą złożył Shanksowi, ale również symbolem, aby pamiętał też, jaką lekcję udzielił mu Shanks, jak niebezpieczna jest to przygoda, jak bezlitosne potrafi być morze oraz co to znaczy być piratem. Shanks pokazał Luffy'emu, że bycie piratem oznacza wolność. Można powiedzieć metaforycznie, że jest się sterem, żeglarzem i okrętem we własnym życiu, a najbardziej wolnym człowiekiem na morzu jest według Luffy'ego król piratów. Ale rozgadałem się trochę, ciężko nie opowiedzieć o osobie, która zainspirowała naszego głównego bohatera, dlatego przejdę już do analizy. Luffy nie nakłada na siebie żadnej maski, zawsze jest sobą, nikogo nie udaje. Jest oczywiście impulsywny, ale przy całym swoim zachowaniu nikogo nie udaje. Nie obchodzi go szczególnie przeszłość innych, co mogliśmy zauważyć, gdy nie interesowała go historia Nami. Ponieważ dla niego nie jest ważne, kto kim był wcześniej, ale kim jest teraz. A on jako kapitan musi często mierzyć się również z problemami związanymi z przeszłością jego załogi. Nie przejmuje się powodem, gdyż dla niego nie musi istnieć żaden powód, aby pomóc swojej załodze. Tak jak mówiłem, nie interesuje go przeszłość ani przyszłość. Ważne jest dla niego tylko to, co tu i teraz. Właściwie o przyszłości mówi tylko wtedy, gdy oznajmia całemu światu, że zostanie królem piratów. Natomiast zdaje sobie on sprawę z własnych słabości. Pomimo faktu, iż jest kapitanem, w wielu sytuacjach jest bardzo bezbronny. Czasem najbardziej z całej załogi. Jeśli chodzi o umiejętności, można powiedzieć, że nie jest najbardziej uzdolniony, szczególnie biorąc pod uwagę czysto techniczny piracki kunszt, jak sterowanie statkiem, nawigacja czy inne. Ma natomiast doskonale dobraną załogę. Istotną cechą szefa czy kapitana na statku jest dobór odpowiednich ludzi. Załogi, która w jego przypadku jest doskonale zbalansowana. Każdy z nich spełnia swoje zadanie w jakiejś dziedzinie. Mają również swoje własne słabości, tak jak zresztą wygląda to w przypadku zwykłych ludzi.
Dlatego można zobaczyć, jak wzajemnie siebie potrzebują. Często mają kilka zalet, lecz w innych sprawach są zupełnie bezbronni. Dlatego tak istotną rzeczą jest odpowiedni balans w załodze. Każdy z nich spełnia swoje zadanie w jakiejś dziedzinie. Można powiedzieć, iż są niczym puzzle, elementami układanki. Jeśli zabrakłoby jednego ze słomkowych, ten obraz byłby wybrakowany. Luffy urzeczywistnia swoje dziecięce marzenie. Wielu z nas zapewne już nie pamięta lub porzuciło swoje plany, marzenia z dzieciństwa, uważając, iż są niemożliwe do spełnienia. Luffy pokazuje nam, jak krok po kroku stara się spełnić to marzenie. Jest to ktoś, kto potrafi inspirować ludzi, gdy widzą, jak on potrafi podążać za swoimi marzeniami. Może to sprawić, aby inni również zaczęli wierzyć, że naprawdę wszystko jest możliwe. Jest wręcz ucieleśnieniem tego stwierdzenia, aby podążać za swoimi marzeniami i że nie ma marzenia, które nie jest możliwe, czy aby nie lekceważyć lub nie wyśmiewać innych marzeń, niezależnie jak trudne byłyby do zrealizowania. Gdyż cel w życiu jest niezwykle istotny dla człowieka. Stawianie sobie ciągłych wyzwań czy jasno określony cel pomaga w egzystencji, może nadawać sens w życiu i wypełniać pustkę, którą zdarza się, że ludzie odczuwają. Wracając do Luffy'ego, wiara w siebie, którą posiada, jest również poparta umiejętnościami. Natomiast Mihawk w Marineford stwierdził, że to nie siła jego owocu czy techniki, którymi dysponuje, są jego największym atutem, a umiejętność zdobywania sojuszników wszędzie tam, gdzie się pojawi. Związane to może być z umiejętnością do inspirowania innych, jak i to, jaką charyzmatyczną postacią jest. Możliwe jest również, że Mihawk już wtedy wyczuł, iż Luffy posiada haki królewskie, które przebudził kilka rozdziałów później i jest utożsamiane m.in. z cechami, które wymieniłem wcześniej. Luffy nie przejmuje się konsekwencjami, robi to, co chce, kiedy już się na coś nastawi, nie ma szans, aby go powstrzymać i będzie do tego dążył. Jest zbiornikiem czystej i nieposkromionej energii, dzieckiem w ciele dorosłego, który ekscytuje się wszystkim nowym i nieznanym. Zazwyczaj najpierw działa, później natomiast musi mierzyć się z konsekwencjami swoich czynów. W trakcie tej przygody mieliśmy okazję zobaczyć, iż potrafi zachować się jak kapitan. Nie jest tak wolny od odpowiedzialności, jakby mogłoby się to wydawać. Gdy dowiedział się, że Merry już nie nadaje się do dalszej podróży, musiał jako kapitan podjąć trudną decyzję, powstrzymać emocje i zachować się racjonalnie, gdyż istniało ryzyko, że gdy wyruszą w jeszcze jedną podróż tym statkiem, mogą nie dopłynąć do kolejnej wyspy, a on jako kapitan odpowiada za swoją załogę, dlatego musiał podjąć decyzję, co na pewno nie było dla niego łatwe. Wtedy również narodził się ten konflikt między nim a Usoppem. Luffy jako kapitan podczas trwania tej przygody miał również poczucie, iż zawiódł swoją załogę, gdy na archipelagu po raz pierwszy przyznał, iż nie mają żadnych szans z przeciwnikiem i muszą ratować się ucieczką. Gdy nie mógł obronić swojej załogi, a poszczególni jej członkowie dosłownie znikali mu z oczu. Poczuł, że zawiódł jako kapitan, gdyż nie mógł nikogo obronić. Nie poradził sobie z tym problemem i nie mógł zagwarantować bezpieczeństwa załogi, co jest jednym z obowiązków kapitana. Później już po timeskipie odwołał się do tego wydarzenia.
Że po to były te 2 lata, aby nie musiał już uciekać, szczególnie w tak rozpaczliwy sposób, aby nie musiał widzieć swojej załogi w takim stanie. Luffy jest dość łatwowierny i szczery. Mogliśmy również zobaczyć, iż nawet nie potrafi kłamać. W świecie, gdzie ludzie kryją się za jakąś maską, gdzie każdy w większym lub mniejszym stopniu próbuje jakoś zakłamywać rzeczywistość, Luffy jest całkowicie od tego wolny, jest szczery i czysty od kłamstw. Ma oczywiście liczne wady, część już w jakimś stopniu wymieniłem. Również nie jest typem mola książkowego, jego atuty aktywują się głównie w walce, gdy analizuje zachowanie czy taktykę przeciwnika lub próbuje się w jakimś stopniu mu przeciwstawić oraz wyciąga trafne wnioski. Jak podczas walki z Krokodilem, gdy odkrył, w jaki sposób w ogóle mógłby go dotknąć, a następnie pokonać, czy gdy na podstawie technik CP9 wymyślił drugi bieg, lub podczas walki z Katakurim, gdy udoskonalił haki obserwacji. Jest kreatywny, dalej myśli właśnie w taki kreatywny sposób jak dziecko. Nie został wrzucony w jakiś schemat, nie uczył się jakichś norm czy odpowiedzi odpowiadającym kluczowi, tak jak bywa na przykład w prawdziwym świecie. Przechodząc do załogi, jest dla niego niezwykle ważna. Mogliśmy zobaczyć naprawdę wiele przykładów, gdy potrafił dla jednej osoby obrócić przeciwko sobie cały świat, nie zważając na konsekwencje. Oprócz przypadku Robin chciałbym jeszcze wspomnieć o Sanji i tym, jak dla niego udał się do siedziby jednego z imperatorów. Walka Luffy'ego z Sanjim, chociaż nie do końca można nazwać to walką, była naprawdę wzruszającą sceną. Sanji próbował wszystkiego, aby zniechęcić swojego kapitana, aby opuścił wyspę. Nie chciał narażać nie tylko załogi, ale i sprawiać im dodatkowych problemów. A później ta chwila, gdy Luffy wykrzyczał, że bez niego nigdy nie zostanie królem piratów. To zdanie wywarło na mnie naprawdę duże wrażenie, ponieważ słysząc to od kogoś, kto średnio przynajmniej raz na odcinek wykrzykuje swoje słynne słowa, że zostanie królem piratów. Pewnie dlatego te słowa miały taką moc, ponieważ aż tak różniły się od tych klasycznych oraz podkreślało to pozycję jego przyjaciela. Nie jest on typem człowieka, który byłby w stanie poświęcić kogoś z załogi dla osiągnięcia celu. Dla niego ta podróż z przyjaciółmi i wspólne dzielenie się chwilą jest ważniejsze. Jak sam to powiedział, nie chce wiedzieć, gdzie jest skarb, czy w ogóle istnieje. Tego nie chce, aby ktokolwiek zdradzał mu zakończenia tej opowieści, ponieważ wtedy też nie mógłby tak współdzielić tej przygody ze swoimi przyjaciółmi. Luffy, jak sam to stwierdził, nie jest bohaterem, gdyż bohater robi to, co jest słuszne w danej sytuacji, natomiast Luffy robi to, co chce. Często zazwyczaj te dwie sprawy się pokrywają. Ale jak inny bohater shonena wypuściłby kryminalistów z więzienia, tak jak zrobił to Luffy w Impel Down? Chociaż też część z nich zwyczajnie wykorzystała to całe zamieszanie jako okazję do ucieczki. Natomiast to też pokazuje, że w One Piece nic nie jest czarno-białe. Nieważne, czy jesteś piratem, czy kimś z marynarki. Ta pozycja ci nie definiuje i nie nadaje ci z miejsca określonych cech. Są dobrzy i źli marynarze. Tak samo wygląda to w przypadku piratów. Starałem się bardzo skondensować te informacje i przekazać wam esencję tej postaci, ale i tak nie opowiedziałem wszystkiego, co początkowo zamierzałem. Znaczy pewnie film w godzinie by się nie zamknął, ale jestem pewny, że jeszcze nie raz będzie okazja, aby coś nagrać o tej postaci. Może o relacjach Luffy'ego z załogą lub o jakimś innym słomkowym. Możecie napisać o jakim konkretnie lub o jakiej innej postaci miałbym zrobić kolejną analizę. Jeżeli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować, aby nie przegapić przyszłych analiz lub innych filmów. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć.